Na tej gali, ze względu na właśnie aspekt y, utylizowania śmieci, y, który nastąpi już dwudziestego y, na konferencji. A później jeszcze te, na drugiej bodajże konferencji, ale to chyba nie mogę likować jeszcze, to nie, nie, nie mówię, że jest druga konferencja. Znaczy... Dobra, co ja pierdzielę w ogóle, ty zaraz kurwa dostanę kary jakieś. Nie mówię o konfer- nie mówię o F M A już, dobra? Dziękuję, dziesięć, kod binarny jakiś zasuba, dziękuję ci bardzo. E, a zawsze jest. Szczura cię lirycznie zniszczy? Nie, bo ja na co dzień nie jestem taki głup. Co to jest? Liza otwiera piwo zębam, zębem? Masz, wypij sobie.